Cześć, witajcie w ostatnim odcinku z nami, ostatnim odcinku z Księgą Rut, ale na szczęście nie ostatnim odcinku Zasilacza, bo jutro kolejne osoby będą dzielić się z Wami swoimi przemyśleniami i zachęcać Was do studiowania Biblii. Więc nie tracąc czasu, przechodzimy do ostatnich fragmentów czwartego rozdziału Księgi Rut.
Czytam od wersetu 13. Boaz wziął więc sobie Rut i stała się jego żoną, a gdy z nią obcował, Pan sprawił, że poczęła i urodziła syna. Wtedy kobiety powiedziały do Noemi: Błogosławiony Pan, który nie zostawił cię dziś bez spokrewnionego, aby jego imię było znane w Izraelu. On będzie pociechą dla twojej duszy i żywicielem w twojej starości. Urodziła go bowiem twoja synowa, która cię miłuje, która jest dla ciebie lepsza niż 7 synów. Wzięła więc Noemi dziecko, położyła je na swoim łonie i była dla niego piastunką. I sąsiadki nadały mu imię. Mówiły bowiem, narodził się syn Noemi. I nadały mu imię Obed. On jest ojcem Jessego, syna Dawida. A oto potomkowie Peresa. Peres spłodził Hesrona, a Hesron spłodził Rama, a Ram spłodził Aminadaba, a Aminadab spłodził Nachszona, a Nachszon spłodził Salmona. A Salmon spłodził Boaza, a Boaz spłodził Obeda, a Obed spłodził Jessego, a Jesse spłodził Dawida.
Mamy dobre zakończenie całej tej historii. Rut zostaje żoną Boaza, to jest jak jakaś disneyowska bajka, księżniczka znajduje swojego księcia i teraz będą żyli długo i szczęśliwie.
<laughs> I jeszcze na długo po nich będą żyli ich dzieci długo i szczęśliwie.
Tak, nie mamy pewności co do tego. Znając życie, mogło tak nie być, ale ogólnie historia kończy się dobrze i kończy się dobrze i dla Boaza, i dla Rut, i dla Noemi.
<laughs>
I w sumie miasto jest też, mam wrażenie, szczęśliwe, że ci ludzie, którzy są tacy dla nich ważni jak Boaz, też znajdują jakieś swoje pozytywne, jakby, nie wiem, pozytywne rzeczy dzieją się w ich historii. Ale też mamy takie umiejscowienie całej tej historii w kontekście Izraela i to też jest takie pozytywne. No po prostu same dobre rzeczy to są.
Tym bardziej, że też nawiązując do tego, co powiedziałaś o cieszącym się mieście, no bo też właśnie widzimy te kobiety, które szemrają, pytają się, czy to Noemi, ona przychodzi w pierwszym rozdziale, kiedy o tym czytamy. I mamy tutaj te same kobiety, które radują się, cieszą się, że ostatecznie Noemi przez Rut znalazła i przez Boaza znalazła swojego spokrewnionego, swojego wybawiciela i teraz ma syna tego upragnionego, który można powiedzieć, że ostatecznie był tym, czego pragnęła, czego jej brakowało po tych wszystkich latach.
To też jest właśnie taka fajna kompozycyjna klamra całej tej księgi, gdzie mamy te kobiety, które właśnie gdzieś tam mówią. Najpierw było to takie raczej smutne na temat tego, co się stało w rodzinie Noemi, a teraz jest takie pozytywne zakończenie. I tam na początku mieliśmy jakby opisaną tą tragedię i tą śmierć i te takie rzeczy, które nie są pozytywne, a na końcu mamy właśnie coś pozytywnego i jakby życie, które powstaje. I też w sumie mieliśmy i na początku takie odniesienie do pokolenia, do jakby takiej genealogii i tego, gdzie jesteśmy. I teraz znowu też mamy takie odniesienie do tej genealogii, które też właśnie pokazuje, że cała ta księga ma też jakiś swój cel, że ona opowiada historię tych ludzi i to jest ważne, ale też znowu ma wskazywać na tego ostatecznego potomka, wybawiciela, wykupiciela.
Mhm. Mega mi się podoba też werset 15, w którym jest to, prawda, takie z jednej strony dość trudne w takim bezpośrednim, dosłownym stwierdzeniu, że jak można oceniać, który człowiek jest bardziej warty, szczególnie teraz w perspektywie Noemi, która straciła tych dwóch synów, straciła męża, jak można porównywać, że kto dla kogo jest lepszy czy gorszy, ale tak właśnie patrząc na te słowa kobiet, które mówią do Noemi, no to ten werset po prostu pokazuje dla mnie, że niekoniecznie trzeba szukać jakichś takich ram, stereotypów, w których to szczęście mogę znaleźć, tylko Bóg znajdzie to najlepsze rozwiązanie, tą najlepszą osobę, najlepsze, która będzie odpowiednia dla ciebie, która wyjdzie naprzeciw twoim potrzebom.
Też podoba mi się tutaj, że te kobiety mówią: Jahwe nie pozostawił cię bez wykupiciela, niech jego imię będzie rozgłaszane w Izraelu, więc ich historia motywuje ludzi do tego, żeby wielbić Boga, żeby mówić o Jego dobroci.
Mhm.
I też jest to o tyle ciekawe, że tam na początku, kiedy pojawiały się właśnie kobiety i Noemi, jakaś interakcja ich, to Noemi mówi: Bóg sprawił, że jestem zgorzkniała i straszne rzeczy mi się stały, a tutaj jest mowa o tym, że no nie, właśnie Bóg sprawił, że teraz ta twoja synowa, ona cię tak kocha i będzie dla ciebie lepsza niż 7 synów. No i to jest takie w sumie trochę kontrowersyjne, bo czy można w ogóle jakoś porównywać takie rzeczy, nie?
Mhm.
To, że ona teraz ma synową, czy tego wnuka, powiedzmy, czy to może w jakiś sposób nadrobić te szkody, jakby jakoś zapełnić to miejsce po śmierci synów i męża?
Zadośćuczynić.
Wydaje mi się, że nie, ale w jakiś sposób Bóg potrafi jakby dać nadzieję, potrafi odbudować coś, co wydaje się, że jakby nie da się odbudować. Bóg może zrobić coś innego i pomimo różnych tragedii, pomimo straty, ciągle możemy odnaleźć w życiu szczęście, spełnienie, radość, które może nawet czasem będziemy odczuwać bardziej, może będziemy przeżywać bardziej niż jeśli tych różnych trudnych wydarzeń w naszym życiu by nie było, więc Trudne to jest, ale wydaje się, że ten fragment właśnie też mówi o tym, że Bóg jest w stanie dać więcej pomimo straty, jakby, że odbudować i sprawić taką pełnię i szczęście nawet mimo tych trudnych rzeczy, które się stały.
Dla mnie też fajne jest właśnie to, że tą stratę wywołaną przez brak człowieka, przez właśnie utratę tego człowieka, Bóg też potrafi, że tak powiem, uleczyć drugim człowiekiem. Bo też jak czytamy w pierwszym rozdziale, kiedy Noemi mówi, że wyszła stąd pełna, a Pan sprowadził mnie pustą, czemu więc nazywacie mnie Noemi i tak dalej. Tutaj możemy właśnie widzieć ostatecznie tą pustą Noemi, która zostaje napełniona dzięki działaniom, dzięki synowi, dziecku Rut, prawda? Więc mamy ostatecznie i tak tą kobietę, która tak bardzo pokrzywdzona przez los, tak bardzo często, tak bardzo sfrustrowana, rozżalona podczas początkowej części tej księgi. Teraz Bóg wychodzi jej naprzeciw i, że tak powiem, tak kończy jej całą troski podróż właśnie w sumie tym, czego pragnęła ostatecznie.
No właśnie, to jest też tak fajnie podkreślone, jakby, że te sąsiadki mówią, Noemi urodził się syn.
Mhm.
Chociaż to nie Noemi urodził się syn, ale jej ta historia bardzo dotyczy i właśnie to jest ta przemiana, nie?
Tak.
To jest to, że ona doświadcza tej Bożej łaski poprzez tych ludzi, poprzez tę historię i jakby też ona się zmienia. Jej postawa z tej gorzkiej staje się radosna, z tej pustej staje się pełna, tak jak mówiłeś.
Mhm.
I w pewnym sensie przez tą stratę ona się wzbogaca, co wydaje się takim jakby absurdem, ale trochę tak to jest tutaj pokazane.
Mhm. A już biorąc pod uwagę też to, że jak kilka wersetów wcześniej mówiliśmy o takim życzeniu ludu, aby ta relacja Boaza z Rut była taką podobną relacją, zaowocowała podobnymi rzeczami jak przy okazji Rut i Lei, Racheli i Lei, no to mamy tutaj dokładnie chwilę później w tej genealogii odpowiedź na to, bo już teraz widzimy, że bezpośrednim praktycznie potomkiem tego, co wychodziło, jest ojciec Dawida, tego, który jest już tak większym typem na Mesjasza niż Dawid.
Lej.
No okej, mogą się kłócić. Natomiast mamy tego wielkiego króla Izraela, który jako w historii widzimy go za tak naprawdę obok Salomona najlepszego władcę całego Izraela, który właśnie tak blisko był Boga i właśnie widzimy tą historię, która tak z jednej strony toczy się na tym poziomie roku, 2 lat, kilku lat, pojedynczych tragedii, sukcesów pojedynczych ludzi, ale też widzimy Boga, który kieruje nią tak z większej perspektywy, prawda?
No w ogóle to jest niesamowite, że Rut i Boaz stają się pradziadkami Dawida, jeśli dobrze liczę te pokolenia.
Tak.
I to jest naprawdę tak naprawdę blisko, nie? To naprawdę jest bliskie pokrewieństwo.
Tak.
W sensie, no, to jest pokrewieństwo tak czy tak, ale że to jest nie tak daleko w czasie też rozciągnięte.
Mhm. Tak, tak, tak.
Ale tak jeszcze troszkę może zmieniając temat, ale wracając do samego początku tego fragmentu, jest powiedziane, że Boaz wziął Rut i była mu za żonę. I to dla mnie też jest ciekawe, jak odnosiliśmy się do tożsamości, że początkowo Rut nie była nawet służącą Boaza, była po prostu jakąś kobietą.
Mhm.
Później jest powiedziane też właśnie na przykład w trzecim wersecie, kiedy Rut się przedstawia, że ja jestem twoją służącą, więc już jest tu jakaś relacja i staje się jego służącą, a ostatecznie staje się jego żoną. I tak pomyślałam sobie o tym, że to też fajnie pokazuje taką czasem naszą duchową drogę, że na początku jesteśmy z Bogiem niezwiązani, jakby w ogóle nie jesteśmy w jakiejś tam relacji z Nim. I potem często wchodzimy w tą relację z Bogiem i chcemy być sługami Boga. I to mi się tak kojarzy z takim trochę, z takim przymierzem pierwszym Izraela, że będziemy wypełniać prawa, będziemy Ci służyć. I tak samo my stajemy się sługami i to, co nas z Bogiem łączy, to jest jakaś taka relacja, gdzie my chcemy służyć, gdzie chcemy wypełniać prawa, a Bóg chce nas doprowadzić do tego, co jest najważniejsze, do sedna tego, czyli do tego bycia jakby w małżeństwie z Bogiem, gdzie już to przymierze polega na czymś innym, nie na tym, że wypełniamy coś, że służymy, tylko polega na miłości wzajemnej, na tym właśnie, na tej troskliwości, opiece.
Mhm.
I to jest taka właśnie też często nasza duchowa droga od bycia zupełnie obcym przez bycie sługą do bycia po prostu małżonkiem, czy żoną, czy mężem Boga. Mężem Boga? Chyba nie można być.
<laughs> Tak, oblubienicą albo oblubieńcem Boga.
Ale wiecie, o co chodzi. I oblubienicą, <laughs> tak.
<laughs> Ja nie mam co nic więcej do powiedzenia.
Okej.
<laughs>
Ja jeszcze może o tym połączeniu działania Boga i ludzi, że pomimo różnych tych rzeczy Bóg jakby tą swoją historię prowadzi, że jakby nie ma tu bezpośrednio Jego działania, ale przez ludzi On działa?
Mhm. To ja mogę zrobić wprowadzenie, a ty pociągniesz dalej.
Dobra.
<clears throat> A czytając Księgę Rut, jest taką dość interesującym spostrzeżeniem jest to, że tak naprawdę na jej kartach bardzo mało jest Boga jako takiej bardzo aktywnej postaci, prawda? Niby jest wymieniane, ale tak bardzo działającego aktywnie, no wydaje się, że go nie ma.
No w sumie właśnie nie ma tak bezpośrednio opisu tego, że Bóg coś tam zrobił.
Mhm.
Raczej ludzie mówią o Bogu, że On być może coś zrobił, ale znowu jak patrzymy w całości na tą historię, to widzimy, że to jest właśnie takie pokazanie działania Boga poprzez działanie i decyzje, które podejmują ludzie.
Tak.
No bo w sumie ostatecznie Bóg, widzimy w tej tutaj właśnie szerszej perspektywie, prowadzi do tego, że pojawia się Dawid, obiecany król, z którego później kolejne pokolenia aż do Mesjasza. Ale nie ma tu powiedziane, że bezpośrednio Bóg to robi, tylko właśnie te wszystkie decyzje ludzi, te nawet komplikacje gdzieś tam się pojawiają i pomiędzy tym wszystkim i w tym wszystkim Bóg działa i prowadzi do tego, do czego chce doprowadzić. To jest dla mnie takie fajne, bo to pokazuje jakby, jak Bóg chce, żebyśmy byli częścią tej Jego historii, jak Bóg chce, żebyśmy naszymi decyzjami, naszym życiem mogli właśnie iść gdzieś tam w tym kierunku, który On wyznacza i jak pomimo naszych decyzji, pomimo tego, co robimy nie tak, On tą historię swoją prowadzi i wykorzystuje, i kieruje. I to jest dla mnie coś fajnego tak w kontekście całej już, powiedzmy, tej księgi.
Dlatego jako takie podsumowanie i próba wyciągnięcia takiego praktycznego wniosku, to nie bójcie się, Bóg jest <laughs> i w sumie to jest dla mnie taki fajny bezpiecznik pokazujący, że to nawet nie tyle, że ja mogę się bardzo starać albo coś mi nie wyjdzie, to cały plan weźmie w łeb, tylko tak naprawdę w tej całej historii widzimy ludzi, którzy są blisko Boga i ludzi, którzy są trochę dalej od Boga, a Bóg w tym wszystkim potrafi działać i wierzę też, że w naszym życiu przez ludzi, których my spotykamy dookoła, Bóg jest w stanie wpływać i na nas, i na naszych bliskich. Dlatego mamy takiego Boga działającego, mimo że często nie z pierwszego siedzenia, to i tak jest tutaj postacią, która działa.
Ja jestem ciekawa, jakie Wy wyciągacie dla siebie wnioski z całej tej księgi, bo byliście z nami przez wszystkie odcinki, przeszliśmy przez te różne historie, różne momenty. Co dla Was jest czymś takim szczególnym? Co Wy zabierzecie dla siebie z całej tej księgi, z całej tej historii? Dajcie nam znać, chętnie poczytamy Wasze jakieś takie ogólne przemyślenia, wnioski i może też znajdziemy coś, czego nie widzieliśmy wcześniej.
Koniecznie dajcie znać. I ja w sumie podzielę się takim dla mnie taką fajną rzeczą. Dla mnie takie księgi jak Księga Rut, mówiąc takie, mam na myśli takie niezbyt obszerne, są bardzo fajną przestrzenią do tego, aby spróbować na nowo zacząć robić coś ciekawego z Biblią. W jakiś inny sposób ją studiować, być może z komentarzem, być może z jakimś podręcznikiem, zeszytem do studiowania, być może z próbą trochę dłuższego zastanowienia się nad jakimś tekstem, poszukania jakichś połączeń. Więc tak, ode mnie, a ja czując się zainspirowany tym, jak z Pauliną siedzieliśmy, tam wymyślaliśmy sobie różne rzeczy nad tą księgą, zachęcam Was, abyście też mogli poświęcić taki czas w Waszym osobistym studium.
Tym bardziej, że taka krótka księga pomaga nam też tak spojrzeć całościowo na nią i też możemy próbować szukać miejsca tej księgi w całej historii, którą pokazuje Biblia, więc mamy nadzieję, że do tego się zainspirujecie.
I możecie nam dać znać w kolejnych odcinkach. Może właśnie coś tam sobie studiujecie dzięki temu. Czas na modlitwę.
Tak. Czas dla Was, 30 sekund. Drogi Boże, tak bardzo dziękuję za Księgę Rut, za to, jak poprowadziłeś nas przez te ostatnie 2 tygodnie, za to, że mogliśmy studiować sobie ją, czytać o tej historii. I dziękuję Ci bardzo za to, że inspirowałeś tymi historiami zarówno nas, jak i naszych słuchaczy. I chciałbym, Panie, prosić Cię, aby to nie był tylko przyjemny czas każdego dnia, podczas poranka, wieczora, czy kiedykolwiek pochylaliśmy się nad tym pismem, ale żeby to mogło też zmieniać nasze życie, ale też mogło, żeby zmieniać nasze podejście, spojrzenie, zrozumienie Ciebie. A w tej księdze jesteś przedstawiony jako naprawdę Bóg, który troszczy się o drugiego człowieka i który kocha tego drugiego człowieka i działa przez drugiego człowieka. I to jest takie fajne. Dlatego modlę się, Panie, aby to mogło być doświadczeniem każdego z nas, abyśmy mogli doświadczać tej miłości Twojej i miłości, którą Ty, Panie, będziesz nam okazywał przez naszych braci, nasze siostry, bo to byłoby piękną rzeczą. Wierzę, że właśnie takim wypełnieniem Twojego planu dla człowieka. W imieniu Jezusa Chrystusa modlę się o to, dziękując Ci raz jeszcze za ten czas. Amen.
Amen. Dzięki, że byliście z nami przez te wszystkie odcinki. Dzięki, że dzielnie studiowaliście Księgę Rut. I też dziękujemy Wam za wszystkie komentarze, bo naprawdę je widzimy. Za każde serduszko dziękujemy, które tam się pojawia, a jest ich tam wiele, widzimy to widzimy. Dziękujemy za Wasze przemyślenia, za Wasze wnioski. Nie zawsze udaje nam się odpowiedzieć na wszystkie albo wejść w jakąś dyskusję, ale czytamy i widzimy i dziękujemy. I kontynuujcie, komentujcie dalej, oglądajcie, lajkujcie, czy tam lubcie, serduszkujcie, jakkolwiek. Udostępnijcie komuś. Może ktoś myślicie, że skorzysta z takiego studium Księgi Rut.
Zachęcamy.
Tak. I do zobaczenia. Miejcie się dobrze.
Hej!